Cześć, ja jestem Xavier, a to jest Factorio. Kolejny odcinek już i mam nadzieję, że Wam się podoba ta seria, bo mi ogromnie. Naprawdę dawno żadna seria nie, spra- nie sprawiałaby mi tyle przyjemności, co Factorio teraz. W ostatnim odcinku y, zabrakło mi trochę miejsca na dysku i nie zdążyłem się z wami pożegnać. Także w tym spróbuję się, żeby spróbuję to nadrobić i pożegnać się dwa razy. Może niekoniecznie. Mamy tutaj trochę z rudy metalu, więc wrzucimy od razu tu. No i tak, i mamy właściwie pierwszą naszą taką sporą fabrykę żelaza. Tu, dzięki której mamy spore zapasy już, jak widać. Laboratorium działa. To się trochę laguje, niestety. W porównaniu z ostatnim nagrywaniem, ale przeżyjemy to. Tu, tu, tu wyszła nowa, nowa aktualizacja do gry, ale póki co jeszcze jest niestabilna, więc jej nie ściągałem. Mamy dwa, cztery, pięć, siedem, osiem. No osiem, ale coś tu do końca jest problem, żeby przez bardzo długie przejście tutaj jest problem, żeby zaopatrzyć ostatnie piece. Dlatego postawimy jeszcze jeden tutaj. Wydobywacz. Tak. Tak. Tu zrobimy coś takiego. O, żeby po osobnych stronach było. To się zapełniło trochę, bo dorzuciłem rudy do kilku pieców i one nie biorą w tym momencie nic. A, to save. Już od razu robię światła, żebyście wszystko widzieli.
Tu mi się zapełniły piece. I teraz kolejny punkt to będzie zrobienie tego samego dla miedzi. Dlatego co będziemy potrzebowali? <clears throat> trzy, pięć piecy, więc będziemy potrzebowali jeszcze jedenaście. pięć, dziesięć, jedenaście. I myślę, że powstanie to gdzieś w tym miejscu. Tak. Tak. Eee. Co by teraz zrobić? Szybkostrzelność broni palnej może być. Będziemy potrzebowali. Jak to wygląda tutaj? Po środku jest. Tak. Tak. Teraz piece postawione. Może już od razu powinniśmy uzupełnić nasze zapasy żelaza. I rozpocząć produkcję ogromnej ilości tego i tego. I... Nie, tego nie potrzebujemy, ale mogę już zrobić parę. Tu będziemy potrzebowali trochę to przestawić. Na start zrobimy coś takiego. Tutaj zrobimy pas. W tą jeszcze i tu w dół. Pierwsze podajniki musimy postawić. <clears throat> I co kolejne? Co kolejne? Właściwie czemu ja tak kręcę to w tą i w tą? Mogę zrobić tak, i tak, i tak. Świetnie.
Zróbmy już tutaj trochę pieczenia, żebyśmy mieli zapasy, bo będziemy potrzebowali dużo więcej niż w tym momencie. Tu na pewno będzie coś takiego. Tu na pewno będziemy potrzebowali coś takiego. Świetnie. Będziemy potrzebowali też zbierających podajników. Tutaj po bokach. Dobrze. Powinno wystarczyć. Jeszcze zapasy aktualne do tego. Będziemy potrzebowali więcej na pewno kabli. Tu, tu, tu. I co będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali na pewno więcej kopaczy, tak zwanych. A do tego brakuje nam żelaza, więc biegnę szybko po żelazo. <clears throat> Tu już pozbędziemy się tych brzydkich spalinowych. Przyciągniemy naszą linę tu. Nie tu. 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 I w ten sposób tutaj, żeby postawić pierwsze dwa. Wracaj na swoje miejsce. Dobudujemy od razu to jest parę tych, parę tych. Tu musimy puścić to w tą stronę. Może nie aż tak bardzo. Będziemy potrzebowali parę rozdzielaczy, a już mi znowu brakło metalu niestety. Tutaj wszystkie piece nie, nie nadają pracować, bo, bo ten podajnik jest zbyt wolny, zbyt wolno zbiera, więc zrobimy szybszy.
Potrzebujemy więcej rozdzielaczy, jakiś pas podziemny jeszcze się przyda na pewno. I więcej na pewno tych zabawek. <clears throat> Dobra, możemy w tym czasie zająć się prądem. Świetnie, chociaż to mi tu nie pasuje. Jeden niesymetrycznie postawiony. O. Mamy splitter, więc zrobimy to w ten sposób. Tu też będziemy potrzebowali jakiegoś. Trzeba to będzie rozwiązać teraz. <clears throat> Coś takiego. I coś takiego. I teraz pas podziemny tutaj. Tutaj coś takiego. Dalej tak. I w ten sposób. Teraz potrzebujemy zwiększyć. Mhm, ten, ten jest poza siecią energetyczną niestety w tym momencie. Zwiększę do czterech. Mhm. W ten sposób damy tutaj więcej prądu. W tym miejscu i w... Odjechałem na pasie. Tym dodamy tutaj parę pasów, żeby to wszystko dochodziło. Potrzebujemy jeszcze przynajmniej dwóch. <clears throat> Kolejny ciąg tutaj ustawimy. Dorzucimy tutaj oczywiście trochę prądu. Oczywiście muszę odjechać na tych pasach. W tym momencie mamy pięć.
Czy jesteśmy w stanie puścić tutaj? Nie jesteśmy, ale jesteśmy tu w stanie puszczyć. Jak to teraz ułożyć? Nie chcę tych tutaj, chcę te tutaj, to tutaj. To na swoim miejscu. Zawsze zapominam to ułożyć poprawnie. Będziemy chcieli coś takiego. Potem to się uzupełni jeszcze resztą. Na razie tylko tyle mam. Dlatego wstawię tu prąd. Może tu. Autosave. Czytałem właśnie przed chwilą na stronie um, twórców gry o... O czym ja czytałem? O kolejnych aktualizacjach, co mają zamiar wprowadzić. I mają zamiar rozszerzyć rozgrywkę w kosmos. Nie do końca jeszcze wyjaśnili, bo to jest cały czas w fazie planowania, ale mamy... Żeby skończyć grę, trzeba będzie stworzyć rakietę kosmiczną, no ale trzeba będzie ją tworzyć w, na orbicie, ponieważ no, z Ziemi ciężko będzie taką wystrzelić, więc małe części na jakąś platformę, którą wystrzelimy w kosmos i na tej platformie będziemy tworzyć rakietę. Coś takiego. Może być ciekawie. E, ale dobra. Musimy stworzyć teraz... Co ja chcę stworzyć? W którą stronę chcę się w ogóle budować? To jest pytanie. Potrzebuję mieć miejsce, w którym, w którym będę się budował i prawdopodobnie tym miejscem będzie tu. Przejdźmy kawałek sobie lasem i sprawdźmy tutaj okolice, jak wygląda pod, pod kątem wrogich baz. Spore złoża żelaza, to się na pewno przyda. I wydaje się, że w tej okolicy najbliższej nie mamy żadnych baz <clears throat> tubylców. Dlatego to jest, będzie świetne miejsce na naszą główną już fabrykę. Wracam do głównej bazy. I co dalej? Z tego co widzę, moja technologia się nie rozwija, dlatego pewnie zbrakło jakichś surowców.
Brakło żelaza, więc dorzucimy tu sporo żelaza. Trochę. Tylko czego nie zrobiłem? Nie zrobiłem żadnej skrzynki tutaj, to się zaraz zapełni. Więc robimy coś takiego. Jeszcze jeden, dwie skrzynki. W tą i w tą. I tak. I jak widzę, nie, nie docierają do ostatnich moich pieców złoża, ponieważ na tych zakrętach to wszystko zwalnia. I niestety mamy z tym problem. Dlatego dorobimy jeszcze dwa wiertła. Ja szybko tu postawię. Tu będę potrzebował prądu na pewno. I świetnie. Jeśli się nie mylę, opracowaliśmy już technologię wojskową dwa, więc stworzymy sobie od razu karabin maszynowy. Półautomatyczny dokładnie się nazywa. I zbroję, która się na pewno przyda. Przerzucimy amunicję tutaj, przerzucimy broń tak. Tu się dzieje, co się ma dziać, świetnie. Hmm, co dalej, co dalej? Wypadałoby rzucić parę lamp w to miejsce, żebyście wszystko widzieli. I będziemy musieli trochę opanować ten las, który tutaj jest, żeby zdobyć miejsce na... <clears throat> na co? Miejsce na budowę bazy. Narzędzia nam się skończyły, więc buduję następne. I co będziemy chcieli pierwsze zrobić? Prawdopodobnie... <clears throat> Prawdopodobnie jakieś... Hmm... Jakiś cały kompleks naukowy, tak? Myślę, że to będzie najlepszy pomysł na start. No, automatyczny taki, żebyśmy nie musieli już tam nic dokładać, żeby to się działo wszystko automatycznie. Niestety trochę to mi zajmie. Dużo szybciej by się działo, gdybyśmy mieli już granaty. Ale jeśli się nie mylę, granaty są dopiero w kolejnej części, w kolejnej paczce technologii.
Hmm, strasznie męczące. Tymi złożami żele-, y, miedzi nie będziemy się przejmować prawdopodobnie, ponieważ mamy ich dużo w innych miejscach. To jest całkiem nieduży depozyt, więc, więc tutaj się i tak będziemy budować. Może kiedyś w przyszłości się o to, o to pokusimy. Bo żeby nie było, nie, pewnie nie powiedziałem o tym, bo zakładam pewne rzeczy jako wiadome dla was, ale przecież nie wszyscy z was oglądają, oglądali kiedyś albo grali w tą grę. To złoża się wyczerpują. Każdy punkcik ma ileś określoną ilość złóż. Na naszą pierwszą kampanię ustawiłem dość bogate złoża, więc nie powinny się one wyczerpać zbyt szybko. Jednak na pewno się w pewnym momencie wyczerpią. Będziemy musieli szukać innych. I dowozić je na przykład pociągami. <clears throat> Myślę, że w tę stronę będziemy się rozwijać, więc tak. Najpierw będziemy potrzebowali kilka automatów produkcyjnych. Myślę, że pięć wystarczy. W tym czasie, kiedy one się robią, możemy, możemy cały czas dalej tutaj ścinać drzewa, bo będziemy potrzebowali także dużo taśmociągów i dużo ponojników, więc niech to się robi wszystko. To, żeby było też w przyszłości niedalekiej, postawić już automatyczne produkcja właśnie tych dwóch bardzo podstawowych czynników, które będą nam potrzebne w ogromnej ilości. Powoli robimy tutaj już jakąś przecinkę w tym lesie. Tu, tu, tu i zaplanujmy produkcję. Będziemy musieli wyprodukować czerwony pakiet naukowy. Ja muszę sobie teraz wszystko przypominać, bo nie pamiętam już tych... tego zupełnie, jak to działało. Coś takiego na początek. I to będą nasza, to będzie nasza produkcja wszystkich pakietów.
Mhm. I będziemy potrzebowali tutaj miedzi, czyli to bardzo prosto, ją po prostu przeciągnąć stąd tutaj. Oraz żelazne koło zębate. Czyli będziemy potrzebowali jeszcze jednego automatu, którego nie mogę zrobić z braku żelaza. Jeszcze jeden automat. Mhm. Oraz tak, w ten sposób, który będzie mi produkował żelazne kółka zębate. I jak to teraz zrobić? W bardzo prosty sposób możemy to przeciągnąć tu. A za blisko oczywiście nie będę miał miejsca na podajniki. Coś takiego. Będę potrzebował przeciągnąć żelazo. Dlatego będę musiał zrobić coś takiego. Mhm. Tak. Tego postawimy tu. Niech sobie kradnie. I ciągniemy żelazo. W ten sposób, żeby jak było jak najmniej. O, o! Stop, stop, stop. Coś źle, coś źle, coś źle. Ktoś mi kamień tutaj robi. Czy gdzieś tu są rude kamienia? Czy ja przypadkiem rzuciłem? O co chodzi? Skąd się tu wziął kamień? Tu jest kamień. I ten zahacza o to i wydobywa losowo. Raz to, raz to. Nie, no to nam nie, zupełnie nie pasuje. Taki scenariusz, dlatego musimy to lekko przesunąć w ten sposób, nie. W ten sposób i w ten sposób. Tutaj coś takiego. I, w, i już nie będzie wydobywał kamienia. Świetnie.
Uff. Mały kryzys, ale się z nim uporałem. Teraz tak i tak. I tu będziemy potrzebowali prawdopodobnie szybkich podajników. Coś takiego, które będą przesyłały nam koła zębate w ten sposób. I będziemy potrzebowali pięciu podajników długoramiennych, które sięgają trochę dalej, żeby teraz te paczki przełożyć na... Cholera, nie, w nie tu postawiłem, muszę go naprawić. Zapakować to wszystko ładnie w energię i połączyć. I myślę, że w tym odcinku to tyle, chociaż to będzie trzeba uprawić jeszcze, bo na pewno nie działa tak funkc- funkcjonalnie, jakbym chciał. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i chętnie przeczytam Wasze opinie w tym, pod tym filmem. Hej!